Właściwa decyzja. Niewiele zostało czasu. Większość ludzkich istnień nie zdaje sobie sprawy, że są oszukiwani na wszelkie możliwe sposoby. System oszustw jest bardzo sprytnie utajony i ludzki rozum nie może zorientować się, co dzieje się na świecie i dlaczego uczestniczymy w takim śmiertelnym życiu. Obiecują nam przepiękne przyszłe życie włącznie z podróżami na inne planety. Problem jest w tym, że komu oni to obiecują, skoro każdy musi umrzeć. Gdyby ich obietnice miały sens, powinni uświadomić ludziom, że wszyscy są istotami duchowymi żyjącymi w zwierzęcych ludzkich ciałach. Powinni poinformować, że wszelkie zwierzęce organizmy nieustannie reinkarnują się w różnych zwierzęcych ciałach, aż do ludzkiej istoty, która w pewnym sensie również jest zwierzęciem. Niestety ta prawda nie przejdzie przez ich gardło. Dlaczego? Bo oni wiedzą, że ogromna większość duchowych świadomości, czyli dusz, powróci do uprzedniej reinkarnacji zwierzęcej, a nawet może stać się jeszcze gorzej. Ludzki los jest straszny i makabryczny. Za co ludzkość otrzymała tak wredną przypadłość? Za to, że jakaś naiwna Ewa zerwała jabłko, a głupi Adam je zjadł? Wszystkie tego typu opowiadania to fałszywe religijne opowiastki, to czysta bzdura. Zapytasz, skąd taki wniosek? Mianowicie w Biblii jest napisane, że Adam i Ewa zostali stworzeni na podobieństwo Boże. Ciekawe, co autor tych bredni miał na myśli? Nasz Ojciec Stworzyciel jest istotą duchową, Duchem Świętym, a nie ciałem, jakim byli Adam i Ewa. Przede wszystkim faktem jest, że ciało bez duchowej świadomości, czyli duszy, nie może normalnie egzystować. Ten niepodważalny system egzystuje u każdego zwierzęcia. Podobne historie stworzenia człowieka głoszono już w wielu innych religiach. Czy naprawdę sądzisz, że Stwórca stworzyłby ciało, które ostatecznie by umarło? Zdecydowanie są konkretne odpowiedzi na wszystkie nasze pytania. Nikt nie zdaje sobie sprawy, że za tym śmiertelnym systemem życia kryje się zwyrodniała dusza Lucyfera, syna zatracenia, który na cały wszechświat sprowadził śmierć, której uprzednio nie znano. Zwyrodniały Lucyfer zniszczył pierwsze królestwo naszego Stwórcy, które nasz Ojciec Stworzyciel, Duch Święty ponownie chce odtworzyć w nowym nieśmiertelnym systemie wiecznie żyjących ciał i wiecznie żyjących wcielonych w nie dusz. Nieśmiertelny system życia został ukazany przez zmartwychwstałe ciało Syna Człowieczego, w którym na wieki jest wcielona istota duchowa jednorodzonego Syna naszego Ojca Stworzyciela, Ducha Świętego. Ziemia niewątpliwie jest szpitalem dla wszystkich zezwierzęconych duchowych świadomości, czyli dusz. Konkretnie, jest szpitalem, gdzie psychicznie umarłe dusze żyjące w zwierzęcych organizmach zmartwychwstają, dążąc do urodzenia się w zwierzęco-ludzkich ciałach. Zmodyfikowane, oświecone i uzdrowione przez naszego Stwórcę będą mogły wejść do zbawienia wiecznego. Nasze wieczne zbawienie zaczęło się od objawienia się naszego Ojca Stworzyciela, Ducha Świętego i istoty duchowej Jego jednorodzonego Syna w ludzkim ciele, Syna Człowieczego Chrystusa.
Niestety świat nie zareagował pozytywnie na przybycie naszego Ojca Stworzyciela, Ducha Świętego i Jego umiłowanego Syna. Ukrzyżowano ich w haniebny sposób. Do tej pory nie rozpoznano tego okropnego czynu i konkretnej propozycji, jaką zostawił nam Stwórca. Poprzez chrzest wodny dał ludzkości bardzo łatwą propozycję wejścia do życia wiecznego do Jego Królestwa. Nasza rola chrztu jest deklaracją, że uznajemy wiarę tylko i wyłącznie w swego Stwórcę, Ducha Świętego. Jego jednorodzonego Syna uznajemy jako brata, który po zdetronizowaniu Lucyfera objął funkcję anioła światłości. Wszechmogący Ojciec ukazał nam fakt wiecznego życia poprzez zmartwychwstanie Syna Człowieczego, w które ponownie wcielił się Syn jednorodzony naszego Ojca Stworzyciela, Ducha Świętego i odszedł do niebiańskiego Królestwa. Stwórca nie zmusza nikogo przemocą, wojną czy w inny jakiś makabryczny sposób, żeby przyłączył się do Jego Królestwa. Nie stworzył skomplikowanych, fałszywych religii, kościołów, fałszywych sekt, nie wspominając wymyślnych metod politycznych, które zabiły miliardy istnień ludzkich. Stwórca dał ludziom wolny wybór i własną wolę, gdzie każdy po śmierci ciała wybierze swoją przyszłość. Pomyśl logicznie. Jeśli umrze twoje ciało, to duchowa świadomość, czyli twoja dusza, musi się gdzieś podziać. Jeśli nie udało się jej dostąpić zbawienia wiecznego, musi ponownie wcielić się w jakieś zwierzęce organizmy. Najgorsze jest to, że musi zapomnieć swoje ostatnie wcielenie, aby nie znosić niewyobrażalnych wiecznych cierpień i w efekcie stać się zgryźliwym demonem. Być może kolejna reinkarnacja w jakiś zwierzęcy organizm pozwoli jej zapomnieć, że kiedyś była człowiekiem. Uwierz mi, że wszystko jest możliwe i nie należy niczego lekceważyć. Czy w dalszym ciągu chcesz być pod władzą zwyrodniałego syna zatracenia, którego Biblia zwie diabłem i szatanem? Czy chcesz wiecznie rodzić się w różnych organizmach? Czy raczej chcesz pokojowo wejść do systemu wiecznego życia, do królestwa naszego Stwórcy Ducha Świętego, którego świat ukrzyżował? Niestety problem jest bardzo poważny, gdyż zakłamano przekaz naszego Stwórcy, Ducha Świętego i Jego jednorodzonego Syna. Ludzkość nie reaguje na propozycję naszego Zbawcy, którym jest sam nasz Ojciec Stworzyciel, Duch Święty. Nikt nie zdaje sobie sprawy, że propozycje naszego Ojca Stworzyciela, Ducha Świętego są łatwe i bardzo przyjemne. Nie mogą zrozumieć, że podjęcie właściwej decyzji i ochrzczenia się w imię naszego Stwórcy, Ducha Świętego jest niewyobrażalnym szczęściem, którego jakikolwiek żyjący człowiek na ziemi nigdy nie doznał. Zwróćmy uwagę na jeden fenomenalny fakt. Jak silna energia robi w człowieku blokadę, aby nie przeanalizował, a co dopiero uwierzył w to, co przekazał światu Stwórca. Nikt nie jest w stanie uwierzyć w istotę duchową naszego Stwórcy, że jest naszym Bogiem i Ojcem Stworzycielem Duchem Świętym, który razem z istotą duchową Syna wcielił się w ciało Syna Człowieczego Chrystusa, aby objawić nam prawdę.
Jeśli rozmawiałbym z kimś o sprawach przyziemnych tego świata, radząc komuś, aby wykonał jakiś pozytywny czyn, który polepszy jego sytuację materialną, to rozsądek słuchającego bez problemu wyraziłby zgodę, wmawiając sobie, że jeśli mu to nie zaszkodzi, to warto spróbować, sądząc, iż być może coś pożytecznego z tego wyniknie. Jeśli zaś chodzi o zagadnienie prawdziwej wiary w Stwórcę, człowiek nie pozwoli sobie na to, aby znaleźć odrobinę rozsądku, w celu choćby próby stworzenia w swojej wyobraźni prawdy. Gdyby tak się stało, to łatwy i logiczny przekaz przełamałby blokadę. Pomyśl. Oszukiwano ciebie, że jako małe dziecko zostałeś ochrzczony. Bez zastanowienia, logicznie uwierzyłeś w to, choć jako dziecko nie zdawałeś sobie sprawy z tego wydarzenia. Biblia wyraźnie mówi, że jak uwierzysz i ochrzcisz się w imię Stwórcy i Syna, zbawiony będziesz. Powiedz mi, w co dzieciak miał uwierzyć? Zmienili drugie przykazanie, które wyraźnie mówi, że nie wolno czcić żadnych figur, obrazów, ani kłaniać się im. Okradali ciebie z dóbr materialnych i musiałeś płacić za każdą ich fałszywą usługę. Nawet za fałszywe ochrzczenie ciebie musieli zapłacić rodzice. Przecież wiara w Stwórcę jest wolna od każdych opłat. Myśląc, że każda ofiara jest dla Boga, nie zdawałeś sobie sprawy, że płaciłeś za to, aby ci ludzie bez serca i empatii bawili się za twoje pieniądze. W czasach komunistycznych sam byłem świadkiem, będąc na wycieczce do Egiptu, kiedy to w samolocie pewna stewardesa upominała pewnego Ślązaka, żeby tak głośno nie przeklinał, gdyż 70% osób to księża katoliccy, ze swoimi dziewczynami. Resztę zostawiam bez komentarza. Nigdy nie przyszło tobie do głowy, że Stwórca nie potrzebuje żadnej zapłaty, daniny, ani żadnych ofiar. Stwórca ofiarował siebie samego i jego jednorodzonego Syna, aby stali się ofiarną daniną po to, aby ludzkość dotarła do prawdy. Chciał, abyś wiedział, kim jest prawdziwy Bóg i kim jest jego jednorodzony Syn. Kazali wierzyć i wielbić tobie w rzekomo pseudoświęte szczątki zmarłych części ciał ludzkich, które w rzeczywistości są zwierzęcymi. Każdy człowiek w niczym nie różni się od zwierząt. Chyba tylko przyjemnym wyglądem, które nam zmodyfikowano, abyśmy nie byli podobni do małp, z których jednak się wywodzimy. To nie Stwórca operuje złym duchem seksu, który molestuje wszystkich, gdzie niektórzy są doprowadzani do obłędu, stają się pedofilami, gwałcicielami, a nawet z tego powodu mordercami. Katoliccy zwyrodnialcy kazali tobie wierzyć w laleczkę i pseudoświętą rodzinę wywodzącą się z tradycji szopki betlejemskiej, co nie tylko jest głupie, ale bardzo nieprzyzwoite. W ten sposób diabeł sprowokował ciebie, abyś nieświadomie naśmiewał się z boskiego objawienia naszego Ojca Stworzyciela, Ducha Świętego i Jego jednorodzonego Syna, którzy zawsze byli i są dorosłymi istotami duchowymi. Zapewne nie orientujesz się, że prawdziwa wiara to prezent od Stwórcy.
Zastanawiasz się, że skoro wiara jest prezentem, to dlaczego nie otrzymałeś jej tak po prostu, za darmo? Otóż jest w tym pewna logika, że prezenty otrzymuje się dopiero za jakieś pozytywne czyny. Oczywiście pomyślisz, że Stwórca mógłby dać ci prezent wiary bezinteresownie. Zapewniam ciebie, że mógłbyś tak bez końca kombinować w swoich przemyśleniach, ale wniosek zawsze byłby jeden i ten sam. Wiarę wobec Stwórcy pozyskujemy swoim własnym wyborem, że ją chcemy dostać, ale ty znów zaczniesz przemyślnie kombinować, że jest w tym jakiś podstęp. Stwórca i jego umiłowany syn oddali się na okropne męki, abyś najpierw w nich uwierzył, wziął chrzest, a wiara przyjdzie samoczynnie. W moim przypadku wszelkie nieszczęścia, jakie mnie spotkały, sprowokowały moją osobę do stanu, kiedy już nie chciałem żyć dłużej w moim przeklętym życiu. Postanowiłem zagłodzić się na śmierć. Tak długo nic nie jadłem i nie piłem, że straciłem orientację, czy jeszcze żyję. Któregoś dnia, gdy oglądałem telewizję, pojawił się w niej moment ukrzyżowania Jezusa. Zrozpaczony wołałem, bardzo płacząc. Dlaczego krzyżujecie niewinnego Jezusa? Od tego momentu zaczęły dziać się przyjemne wydarzenia, których nie opiszę, gdyż być może nigdy nikt by w to nie uwierzył. Otrzymałem troszeczkę wiary, której jeszcze nie rozumiałem. Krok po kroku organizowałem sobie nowe życie. Postanowiłem wziąć prawdziwy i ostateczny chrzest, wyznając wiarę w Stwórcę i Jego jednorodzonego Syna. Wtedy jeszcze nie znałem prawdy, jaką znam teraz. Jedynym moim problemem było to, gdzie mam wziąć ten chrzest. Udałem się do baptystów w sydnejskiej Kabramacie, do pewnej grupy, która udawała chrześcijan. Oczywiście musiałem z nimi studiować i słuchać ich wymyślone dogmaty, aby po jakimś roku udzielili mi chrztu. Jakiś czas przysłuchiwałem się ich naukom. Któregoś dnia przyprowadziłem do nich mojego kolegę, Andrzeja, inwalidę, któremu spaskudzono operację kolana, robiąc z niego kalekę. Ówczesny pastor tego zgromadzenia Krzysio, zwyrodniała bestia, wezwał mnie na osobistą rozmowę, protestując, że on sobie nie życzy, abym przyprowadzał do jego zgromadzenia takich kalek jak mojego przyjaciela Andrzeja. To mi wystarczyło, aby odejść na zawsze od tych zwyrodnialców, ale problem chrztu pozostał nadal. Niedaleko mojego zamieszkania było australijskie zgromadzenie baptystów. Któregoś dnia poszedłem do nich, prosząc tamtejszego pastora o chrzest. On wyraził zgodę pod warunkiem, że przynajmniej pół roku postudiuje z nimi, a właściwie z czterema staruszkami, gdyż tylko tyle osób było w ich zgromadzeniu. Załamałem się i usiadłem na końcu rzędu ławek. Pomodliłem się do Stwórcy. Ojcze, który jesteś w niebie, widocznie jestem czarną owcą i chrzest nie jest mi dany. W tym momencie podszedł do mnie pastor i powiedział, że w następną sobotę otrzymam chrzest. Najśmieszniejsze było to, że pastor nie znał nawet mojego imienia, zwracał się do mnie po prostu bracie.
Po chrzcie jak wychodziłem zawołał: bracie, bracie, ja nawet nie znam twojego imienia, a muszę zapisać je w naszych kościelnych dokumentach. W tym momencie byłem świadomy, że niewątpliwie cała inscenizacja chrztu była od Stwórcy, a nie od pastora tego zgromadzenia. Chrzest nie jest problemem, ani wielką trudnością, jeśli chce się dołączyć do wiecznego zbawienia, które oferuje Stwórca. Problemem jest, że niektórym ludziom pasuje śmiertelne życie i ponowne narodzenia. Jednak nie biorą pod uwagę, że ich ponowne narodzenie może się odbyć w jakimś robalu lub niebezpiecznej bestii. Wyjdź spod jarzma zdziczałego syna zatracenia, diabła. Zaprzyj się i uwierz w naszego Stwórcę i Jego jednorodzonego Syna, którzy jako istoty duchowe byli wcieleni w ciało Syna Człowieczego, Chrystusa. Weź prawdziwy chrzest przez zanurzenie w wodzie, wyznając, że pragniesz należeć do Królestwa Bożego, w którym Królem całego Wszechświata jest nasz Ojciec Stworzyciel Duch Święty, a który jest początkiem wszelkiego życia, jakie zaistniało we Wszechświecie. Wtedy zrozumiesz i stopniowo poznasz prawdę, gdy powróci do ciebie wiara jako prezent od naszego kochanego Zbawiciela, Ojca Stworzyciela Ducha Świętego, który za nasze grzechy pozwolił się ukrzyżować. Polecam wziąć chrzest w zgromadzeniu zielonoświątkowców. Po angielsku nazywają się Pentakosta. Oni są bardzo mili i udzielają chrzest bezpłatnie, bez jakichkolwiek zobowiązań. Pamiętaj, chrzest bierzesz dla Stwórcy i Jego jednorodzonego Syna, a nie dla zielonoświątkowców. Nieważne, kto pomoże tobie wziąć chrzest, ważne jest, aby ten ktoś miał autorytet zatwierdzony przez wyznawców jakiegokolwiek chrześcijańskiego wyznania. Od momentu chrztu masz wierzyć do końca swego życia, że twoim Bogiem i Zbawicielem jest Stwórca, istota duchowa, która objawiła się światu wraz z Jego umiłowanym Synem w ludzkim ciele Syna Człowieczego Chrystusie, w którym obecnie po zmartwychwstaniu jest wcielona istota duchowa jednorodzonego Syna naszego Ojca Stworzyciela, Ducha Świętego. Nie przyjmij ponownie chrztu w katolickim kościele, gdyż oni okłamują swoich wyznawców i służą zwyrodniałemu Lucyferowi, synowi zatracenia, wrednemu diabłu. Nie przyjmij chrztu od zwyrodniałej sekty Świadków Jehowy, gdyż oni wyznają wiarę w żydowskiego, bandyckiego bożka, który w efekcie nie istnieje. Pamiętaj, nigdy nie przyłączaj się do jakiegokolwiek zgromadzenia religijnego. Nie twórz żadnej religii, kościoła lub sekty. Nie kłaniaj się żadnym posągom, obrazom, ani żadnej martwej rzeczy, uznając je za święte. Bądź zawsze niezależny i wolny, jeśli szczerze pragniesz wejść do królestwa naszego Stwórcy. Nie wierz w obraz czarnej Madonny. Jest to pokusa Lucyfera, diabelskiego syna zatracenia, który przybrał postać Hare Kryszny, a którego zaakceptowali wyznawcy Kościoła rzymskokatolickiego w obrazie czarnej Madonny. Watykan wkrótce zakończy swoje panowanie. Szkoda, że papieże nie nawrócili się do swego prawdziwego Stwórcy, choć mieli tak wiele czasu i mnóstwo szans. Za przykład może posłużyć mój kolega, teraz obecnie brat Janusz, 80-letni mężczyzna, który u schyłku swego ziemskiego życia podjął właściwą decyzję. Ochrzcił się w imię swojego Stwórcy i jego jednorodzonego Syna, Jezusa.
Zdeklarował się dołączenia do Królestwa naszego Stwórcy i jest bardzo szczęśliwy. Poznał prawdę i będzie ją pogłębiał każdego dnia. Otrzymał klucz do wąskiej furtki Bożego Niebiańskiego Królestwa.